Witaj, Skorupa.
O, szczęść Boże, ojcze Franciszku, dawno się nie widzieliśmy.
No, bardzo dawno. A tak mnie zastanawia, wiesz, co ty tak tutaj namiętnie piszesz, co?
To tak właśnie próbuję, tak średnio mi to troszkę wychodzi, ale piszę list do mojej ukochanej Joli.
O, to na pewno się ucieszy.
O tak, ona lubi takie romantyczne listy, czasem jej takie piszę.
Na pewno piszesz do niej list, bo bardzo ją kochasz, co nie?
Tak, właśnie to jest taki wyraz mojej miłości do niej.
O, to wiesz co, tak mi się ten list kojarzy z tym, że Pan Bóg też do nas napisał taki list, bo bardzo nas kocha.
O, naprawdę? I ojciec Franciszek dostał go na skrzynkę pocztową?
Może nie na skrzynkę pocztową, ale może chodź, to ci coś pokażę, co?
A możemy jeszcze chwilkę zaczekać? Za chwilę będzie tu moja Jola, to pójdziemy może razem.
No właśnie, ona miała już być.
No, będzie za jakieś 10 minut, także jeszcze schowam list i napiję się łyczka herbaty.
Okej, no to poczekamy.
Ojcze Franciszku, już jesteśmy. Jola już przyszła, a ty miałeś nam coś pokazać.
Dzień dobry, ojcze Franciszku.
Dzień dobry, Jolu, dobrze, że do nas dotarłaś. Cieszę się.
Ja też się bardzo cieszę z tego.
Zatem przedstawiam wam, chcę wam pokazać moją biblioteczkę. Tu są moje książki, prawie wszystkie przeczytałem, wszystkie się zagłębiłem, nie pamiętam, co we wszystkich jest, oczywiście, ale to nie jest najważniejsze. Pokazuję wam tę biblioteczkę jako przykład, bo chcę porównać właśnie ten list Pana Boga, czyli Pismo Święte, albo inaczej nazywamy Pismo Święte Biblią, porównać do takiej biblioteczki, którą daje nam Pan Bóg. Pismo Święte, inaczej Biblia, składa się z ksiąg.
No to tak jak ojca biblioteczka.
Tak, zgadza się. Jest na przykład Księga Rodzaju, Księga Wyjścia, Księga Psalmów, 4 księgi Ewangelii, listy, no i Apokalipsa i wiele innych, tylko kilka wymieniłem oczywiście.
Ojej, jest ich tak dużo. To łącznie ile ich będzie?
Poczekajcie, zawsze mam z tym problem. 73 księgi.
Ojej.
No to faktycznie mnóstwo czasu musi zająć przeczytanie całej takiej biblioteczki. A czy ojciec mógłby nam pokazać, co tam właściwie jest w tych księgach?
No jasne, no to zapraszam was w inne miejsce, które jest bardzo ważnym miejscem w mojej celi, gdzie mieszkam.
No, już umieramy z ciekawości.
Dokładnie. Chodźmy tam już szybko.
No to idziemy, chodźcie.
Jejku, jak tu jest ładnie.
O tak, to takie bardzo ważne miejsce musi być.
I
Tak, tutaj mam krzyż ustawiony, jest świeca i co najważniejsze, Pismo Święte. Ono jest w centralnym miejscu mojej celi, bo Pismu Świętemu, jako że to jest list od Pana Boga, należy się szacunek. Ono powinno być w takim zaszczytnym miejscu. I wiecie, jak jeszcze Pismu Świętemu oddajemy szacunek?
Jak, ojcze Franciszku?
no właśnie, jak?
Poprzez ucałowanie, bo jest to dla każdego z nas święta księga, słowa samego Pana Boga do nas.
Ojej, panie Skorupo, to może u nas w tym nowym mieszkaniu, co się remontuje, też sobie zrobimy takie specjalne miejsce na Pismo Święte.
O tak, Jolu.
Co ty na to?
Koniecznie musimy sobie wyznaczyć takie ważne miejsce i zawsze mieć otwarte Pismo Święte.
No, świetny pomysł.
Jola, Skorupa, jesteście ciekawi, co możemy znaleźć w Piśmie Świętym?
Tak, ja bardzo. Już zamieniam się w słuch.
O, tak, tak, jestem, ubieram z ciekawości już.
No to na początku jest Księga Rodzaju, która zawiera opis stworzenia świata przez Pana Boga. Dalej możemy przeczytać historię narodu wybranego, jak znalazł się w Egipcie, jak Pan Bóg wyzwolił Izraelitów z niewoli egipskiej i jak wędrowali 40 lat po pustyni, aby znaleźć się w ziemi obiecanej. I tak możemy znaleźć też różne opisy życia różnych postaci biblijnych, tak jak Abrahama, Mojżesza, Dawida.
O, tak, pamiętam niektórych z nich. Jola, pamiętasz?
Tak, coś kojarzę.
Dawid był królem Izraela, a ponadto był autorem psalmów. Mamy Księgę Psalmów, trochę dalej muszę to poszukać. O, gdzie to było? Tutaj, zobaczcie, psalmy, czyli można powiedzieć takie wiersze.
Ojej.
O tak, Jola, ja też czasem piszę dla ciebie wiersze.
<laughs> Tak, zgadza się.
I też w Piśmie Świętym możemy znaleźć księgi samych proroków. Tak, tutaj mamy jednego z najpopularniejszych, proroka Izajasza, którego słuchaliśmy w Adwencie, pamiętacie?
Tak, pamiętam. Pamiętam, on się bardzo często pojawiał.
Tak, tak, pamiętam zero rat.
No i tak możemy przejść do Nowego Testamentu, bo Pismo Święte dzieli się na Stary i Nowy Testament. I tutaj przechodzimy do Nowego Testamentu. Chwileczka, chwileczka, chwileczka. I jeszcze trochę, i jeszcze. O! Tutaj mamy Ewangelię Mateusza, która rozpoczyna Nowy Testament. I w Ewangeliach, moi drodzy, wiecie, co się znajduje?
Czy Ewangelie to są te księgi, w których jest historia Pana Jezusa?
Tak, historia Pana Jezusa, jak się urodził, jakie cuda robił, jak uzdrawiał ludzi, jak przemawiał, jak w końcu umarł i zmartwychwstał. I Pismo Święte nie kończy się tylko na Ewangeliach, ale mamy też, troszkę dalej muszę, o, tutaj, mamy też opis tego, jak żyli pierwsi chrześcijanie, jak tworzył się pierwszy kościół, jak też był prześladowany, a jak wiele też cudów i znaków działo się przez apostołów, których Pan Jezus posłał na świat. I w końcu też mamy listy, mamy różnych autorów, szczególnie nim jest Święty Paweł, święty Piotr i święty Jan. I na końcu Pisma Świętego znajduje się Apokalipsa świętego Jana, która mówi nam o końcu świata. Jest, można powiedzieć, taką zapowiedzią końca świata.
To, ojej, to odpowiada od początku świata do końca świata?
Tak, Pismo Święte obejmuje całe nasze życie, bo jest historią naszego zbawienia.
Ojej, to przeczytać je to zajmuje chyba strasznie dużo czasu.
Dlatego wam tylko tutaj pokrótce o tym opowiedziałem, bo wiecie, musielibyśmy bardzo dużo godzin tutaj spędzić, żeby całość przeczytać. A chodzi o to, żeby nie zamęczyć się Pismem Świętym, ale czytać je powoli i poznawać przez to Pana Boga.
To ja myślę, że dlatego warto czytać codziennie po troszku, bo wtedy się człowiek nie zamęczy.
No to jest bardzo świetny pomysł, żeby sobie może zrobić taki plan czytania Pisma Świętego, choćby po trochę, choćby po kawałku, choćby po jednym rozdziale czytać.
Tak, Jolu, to może my poszukamy o stworzeniu świata i zaczniemy sobie od tamtąd i będziemy dziennie troszkę czytać. Co ty na to?
Myślę, że to jest wspaniały pomysł.
Brawo, jestem z was dumny.
Ojejku, jejku. Ach, jakie to jest ciężkie.
Jola, czy nie zabrałaś przypadkiem tej książki z mojej półki?
Zgadza się. Zauważyłam ją właśnie na jednej z półek i bardzo mi się spodobała. I chciałam sobie ją pooglądać właśnie.
Mam takie kolorowe obrazki, pewnie to ci się mniej spodobało głównie.
Tak, bo mamy różne wersje Pisma Świętego. Wśród nich jest na przykład taka wersja dla dzieci, która jest w obrazkach, żeby, drogie dzieci, mogłyście łatwiej zapamiętać i poznać opowieści biblijne, historie biblijne i postaci biblijne. Dlatego ona jest taka ładna i kolorowa.
Jest przepiękna i te postacie są takie żywe i od razu lepiej się rozumie wszystko.
Ale moi kochani, Jolu, Skorupo, chcę wam też dać Pismo Święte. Tutaj takie, w takiej małej wersji dla was, jakby żebyście mogli w waszych łapkach unieść to Pismo Święte, bo tak słyszałem, jak mówiliście, że chcecie czytać Pismo Święte, także to jest wersja dla was.
I fajnie, że chcecie czytać Słowo Boże i was, drogie dzieci, razem z Jolą i Skorupą, zapraszam do tego, żeby czytać Pismo Święte.
A teraz mamy ku temu szczególną okazję, prawda?
Tak, a tą okazją jest Niedziela Słowa Bożego, która odbyła się w minioną niedzielę. Co roku. Każda trzecia niedziela zwykła będzie niedzielą Słowa Bożego. Tak postanowił papież Franciszek. Wiecie, po co jest ta niedziela Słowa Bożego?
Żeby sobie przypomnieć, jak bardzo jest ważne czytanie tego słowa, tego listu od Pana Boga.
I że Pan Bóg do nas przemawia i żebyśmy odkrywali, jak piękne jest Słowo Boże.